O, widzieliście? Jak hukło? Ciekawe co to będzie ładna ryba. Patrzcie, co się dzieje. O. Teraz na taką dużą tantę, zaraz wam pokażę, na co wziął ten okoń. Skusiłem go. Dużo tych małych jest i ciężko się przebić. Taką tantę dałem na główce. Cześć, witam was moi drodzy. Zobaczcie, jaki dzisiaj poranek, no już taki późniejszy poranek, mgła siada. No i dzisiaj się wybrałem na rzekę, ale zupełnie inne miejsce, na Wisłę. I dzisiejszy temat, no to szukanie grubych okoni. Zimno się zrobiło, z 5 stopni jest. W nocy też było bardzo zimno, już naprawdę czuć ten chłód. Mam nadzieję jakieś grube okonie dzisiaj złowić. Wziąłem z sobą dwie węteczki. Jedną mam taką na dużo, dużo większe przynęty. No i tego trochę mocniejszego ultralighta do 5 gram. I na takiej wędce będę się na razie skupiał. Dość tak ciężko będę łowił, dam główkę sobie 3 gramy, jakąś dużą tantę, żeby te małe po prostu wyeliminować takie okonki, bo ich naprawdę sporo jest. I ciekawe, jak to mi wyjdzie. Przynęt, cały plecak, zobaczcie sami, jak zwykle jest na co próbować. Już wam nieraz pokazywałem. Zawsze jedno pudełeczko pod sandacze, jakby się gdzieś znalazły przypadkiem, chciały brać. Już mamy przecież listopad. Jest okonik. I taki grubasek. I okoń. No. Nieduży.
Dzisiaj zmiana miejscówki. Rzeka. O, ładny był. Ten był fajny. <laughs> Nie zdążyłem mówić. Na razie walę na bardzo ciężko. Jak na okonia, bo to daję sobie 3 gramy. Ale próbuję właśnie namierzyć je jak najszybciej. Te okonie. Miałem teraz fajne branie i spadł. O, widzieliście? Jak hukło? Ciekawe co to będzie ładna ryba. Patrzcie, co się dzieje. O, ciekawe co. Okoń, piękny. Czyli nosa miałem, trafiłem je. Zobaczcie, jakie okonisko. O, <laughs> o, to jest okoń. Go położymy. Zobaczcie. Teraz takiego trafiłem. Jak na razie największy. Ale dużo jest tych drobnych i ciężko się przebić. Ale ten jest najładniejszy. Dobra, wypuszczam. Bardzo ładna rybka. Zobaczcie, jak zażarł. Taki. O, zobaczcie. Teraz taki spod burty. No, powiem wam, jest dużo tego drobnego okonia, ale te większe też się zdarzają. Siedzą bardziej przy dnie albo pod burtą. Teraz wyciągłem jednego troszkę dalej, takiego największego. Idziemy kombinować. No, ale go teraz zrobiłem pięknie.
Zobaczcie. Pod samym brzegiem. Teraz na taką dużą tantę, zaraz wam pokażę, na co wziął ten okoń. Skusiłem go. Dużo tych małych jest i ciężko się przebić. Taką tantę dałem na główce. Piękne. Pięknie złożył. Urwane. Niestety urwałem. Muszę wiązać na nowo. I tak bywa. Szkoda, bo miałem taką fajną gumę. Dwa fajne na to wyjechały okonie. Naprawdę dwa fajne. Teraz trzeba wszystko na nowo wiązać. Ale zawiążę sobie grubszy fluokarbon. Jednak dobrze biorą, to nie ma co ryzykować. Się co innego trafiło, to po prostu będę miał szansę. Nie przegryzł jakiś szczupak czy obciął sandacz. Jak tym okoniom nie przeszkadza te 0,28, to dam na grubo raczej fluokarbon. Mgła dzisiaj się utrzymuje. Słońce nie wyszło. Okonie walą samego dna. Ciśnienie wysokie i trzeba je tak zmuszać do brania. Ale idzie trafić ładne sztuczki. Zobaczymy, jak to mi dziś wyjdzie. Raczej chyba nie będę się przemieszczał. Jest co tu obławiać. Rybka drobna tu chodzi. Pojedyncze kółeczka. Okoń pod burtą jest ustawiony.
Teraz to wszystko powiązać trzeba na nowo. Co by to było? O, jeszcze. O, mam jeszcze taką. Spróbuję na to. Ale raczej na fiolet reagują, więc... Ale spróbować trzeba na wszystko. Przechytrzyć, żeby te duże złowić, a te małe, żeby nie brały. To jest właśnie zadanie na dzisiejszy dzień. Łatwo nie będzie, bo tych małych naprawdę sporo jest tu. No. I na takie coś. Taką dużą tantę. Zobaczymy. O! Zobaczcie na co. Piękny. To jest piękny już okoń.
Ju, tego to już chyba nie wyciągnę. Ale szczupak. Masakra. Może jest szansa. Pomęczę go trochę. Patrzcie, jaki szczupak. Jak pięknie wyskoczył. Ale mam go. Podbierak taki mały okoniowy wziąłem. O, jeszcze jedna taka akcja i będzie po rybie. Nie sfoluje. Ale akcja, zobaczcie na to. Wow. Na tantę, zobaczcie, jaki szczupak. Masakra. Miały być okonie. Zobaczcie, jaka ryba. Zaraz go zmierzymy, ile on ma. Dobrze, że za kącik złapany, bo by nie było po prostu szans. Siadło mu to tu dobrze. Okręcił mi to. Ale siedzi. Powinien teraz to wyciągnąć. Jest. I zobaczcie, taki srebrzak piękny, listopadowy. I on ma, już wam mówię, ile on ma. Zobaczcie, piękny szczupak. 8,68. No to już kawał ryby. No nic, biorę, wypuszczam go, szkoda go męczyć. No ta tanta nie taka mała, bo 7-centymetrowa z dna. Zobaczcie, jaka ryba. Dobra, wypuszczam.
Powiem wam, teraz to były emocje. Dwa razy mi wyskoczył. Na taką przynętę w kącie na szczęście miał. Mam tu gruby fluorokarbon. Na początku mówiłem, założę. Fajne rybki wychodzą, duże okonie, więc nie będę ryzykował, jakby coś większego wzięło. I zdało rezultat. Udało się wyholować tego szczupaka, ale nie było łatwo. Łowię dalej. O, <laughs> pięknie. Zobaczcie. Na imitację takiej krewetki gumowej. Zobaczcie, jak ona jest sztywna, tylko że gumka jest miękka, fajna. I na takie coś okonie mi teraz tłuką. Pięknie na to się sprawdza. Dałem to na jigu, może na czeburaszce by było jeszcze lepiej, ale zależy, żeby mi o dno to stukało. No dziwo widać, ta kreweteczka się sprawdza. Zobaczymy dalej. No, na razie na to miałem naprawdę sporo brań. Silikon jest bardzo fajny w tych gumach, taki mięciutki, strasznie pływający. Pewnie na czeburaszce to było 6 razy lepiej uzbrojone. Ale tak mówię, zależy mi, żeby stukać po dnie. O, patrzcie teraz. <laughs> Proszę, na co wziął. Statycznie, bez jakiegoś ruchu. Jak zajechał to. Zobaczcie. O. No, powiem wam, że fajnie ta przynęta działa na nie. Te małe omija. Jeszcze tak mu się wbiło to. Zobaczcie, jak on to głęboko dostał. Chyba będę musiał kleszczyki wyciągnąć. O. <laughs> I taki. Fajna gumka. Zobaczymy dalej. Jeszcze coś na to się złowi. Ładnie klepnął na to. Piękna jesień. O, już było takie ładne. One pod burtami te duże siedzą. Nic ze środka.
Trzeba podbijać pod burtą i czekać na szczała tego dużego. O, delikatne przygięcie już. Prawie ściągnęło. Zobaczcie, jaka piękna pogoda. Listopadowa. Mgła zeszła. Rybki trochę stanęły. Te małe okonie cały czas biorą. Zmieniam teraz miejscówki, szukam na nowo. Może gdzieś trafię jeszcze te większe. Na jaskółeczkę, na takie właśnie dzisiaj przynęty. Dość ciężko. O, teraz widzę, że się rybka spławiła. Warto tu porzucać, tu jest dość głęboko na tej miejscówce, więc obłowię to na ciężko. 3 gramy i zobaczymy, czy jeszcze się coś tutaj wydłubie z tej wody. Może pod wieczór jeszcze odpalam. Z rana świetnie brało, jak tam mgła była. Teraz słońce wyszło i już trochę to siadło. I no i woda też nie płynie. No jednak z rana był uciąg, a teraz widzę stoi. O, piękny. Zobacz, jak delikatnie. No. Na jaskółeczkę <laughs> dostał. Tam rzuciłem. Tam. Tam rzucaj pod ten, wiesz, tak. Tylko te krzaki, nie? Trzeba tak. O. I tam mi chapnął. O, ładnie wzięło. Jednak miałem nosa. Pięknie. O, super. <laughs> Udało się. O, proszę. Taki na dropszocika pod wieczór. Grubasek. O, coś jednak uderzył. Rzucamy jeszcze raz. No to moi drodzy, kończę już dzisiaj te wędkowanie. Słoneczko już za horyzont zachodzi. Temperaturka już spada, to już listopad, coraz chłodniej. No i jaki dziś dzień był, powiem Wam, udany. Z początku te ryby naprawdę świetnie brały. Jak była mgła, to tych okoni ładnych nałowiłem. Potem już było naprawdę słabo, jak słońce wyszło. No i ten fajny szczupak też taki bonus wpadł, więc nie narzekam. Dziś dzień udany, ryb nałowiłem, co tu narzekać. Wiadomo, że brały bardziej z rana, ale tak nie jest źle. Jeszcze trochę porzucam tutaj do wieczora, a z Wami się żegnam i do następnego. Trzymajcie się. Cześć.